Jak to jest, że zagłuszamy sami siebie? W XXI wieku mamy mnóstwo możliwości i narzędzi, które pozwolą nam zagłuszyć siebie, swoje uczucia, swoje potrzeby, to jak się czujemy i czego nasze ciało i nasza głowa potrzebują. I dzisiaj opowiem o tym, w jaki sposób na co dzień zagłuszamy siebie, dlaczego warto przestać to robić i jak to zrobić. Hejka, nazywam się Paulina Maciboch i słuchasz właśnie 141 odcinka podcastu W zgodzie ze sobą. W rozmowach solo oraz z zaproszonymi gośćmi mówię o życiu w zgodzie ze sobą, działaniu ze spokojem, z satysfakcją, a jednocześnie o osiąganiu fajnych rzeczy, które są dla nas ważne. Jeśli słuchasz tego odcinka podcastu w Spotify, to będę wdzięczna za ocenę w formie wybranej liczby gwiazdek. Jeśli jesteś na iTunes, również możesz ocenić podcast w formie wybranej liczby gwiazdek oraz napisać kilka słów o podcaście. A jeśli jesteś na YouTube, to będę wdzięczna za łapkę w górę, kliknięcie guzika subskrybuj oraz komentarz pod tym filmem. Taka forma feedbacku jest dla mnie bezcenna i jest dla mnie formą doceniania mojego zaangażowania w ten podcast, więc bardzo dziękuję. Sponsorem tego odcinka jestem ja sama, <laughs> bo zapraszam Cię na bezpłatne szkolenie online 5 powodów, dlaczego ludzie wchodzą Ci na głowę i co zrobić, żeby przestali. I to szkolenie jest dla osób, które mierzą się z takim wyzwaniem, że ludzie wchodzą Ci na głowę i wykorzystują Twój czas, pracę, a Ty nie umiesz powiedzieć nie. Jeśli masz poczucie, że nie masz kontroli nad własnym życiem i nie poświęcasz czasu i energii na to, na co chcesz poświęcać ten czas i energię, a także jest to szkolenie również dla Ciebie, jeśli boisz się odmawiać i mówić nie, żeby nie zranić innych i żeby nie pogorszyć relacji. I w czasie tego szkolenia bezpłatnego otworzę zapisy na dwudniowe warsztaty online, trening asertywności. I w czasie tych warsztatów poćwiczymy sytuacje, w których faktycznie Tobie brakuje asertywności, więc to będzie praca na konkretnych przykładach, a pierwszeństwo zapisu i najlepsza cena na udział w tych warsztatach będzie dla osób, które będą obecne na żywo na tym bezpłatnym szkoleniu. Więc serdecznie zapraszam do zapisania się umocnijsie.pl/webinar, albo można też kliknąć link w opisie odcinka. Dzisiaj chcę polecić książkę, która jest po prostu taką kompleksową książką na temat perfekcjonizmu i to jest nowość od Gdańskiego Wydawnictwa Psychologicznego, a nazwa tej książki to jest Perfekcjonizm. Jak uwolnić się od samokrytyki, zbudować stabilne poczucie własnej wartości i odnaleźć wewnętrzną równowagę. I napisana jest przez Sharon Martin. I ta książka jest wręcz takim podręcznikiem, workbookiem do pracy z perfekcjonizmem. Jest taka totalnie całościowa, bo jest tutaj mowa i o źródłach perfekcjonizmu, i o przekonaniach, i o poczuciu własnej wartości, i o takich objawach, w jaki sposób ten perfekcjonizm może nam utrudniać życie, pracę czy relacje. I oczywiście jest też sporo o strategiach radzenia sobie, które będą nam służyć. I serdecznie, serdecznie tą książkę polecam, bo naprawdę Jest prześwietna i mam wrażenie, że jest takim właśnie taką pozycją, która od A do Z opiekuje ten temat perfekcjonizmu. I bardzo dziękuję Gdańskiemu Wydawnictwu Psychologicznemu, że mogłam tą książkę w ramach współpracy przeczytać i że mogłam też nad takim swoim kawałkiem perfekcjonizmu popracować, bo u mnie to akurat jest obszar związany z ciałem. <laughs> Natomiast jeszcze na sam koniec chcę powiedzieć, dla kogo ta książka w ogóle jest, bo jest tutaj taka fajna checklista w tej książce i jeśli w tej checkliście, w tych kilku punktach, które teraz przytoczę, widzisz siebie, no to zdecydowanie ta książka jest dla ciebie. I już czytam. Myślę, że ta książka jest właśnie dla osób, które cechują się takimi zachowaniami. Narzucasz sobie niezwykle wysokie standardy. Narzucasz wysokie standardy innym ludziom i uważasz, że oni często ich nie spełniają. Masz poczucie, że inni ludzie mają wobec ciebie nierealistyczne oczekiwania. Obawiasz się błędów i pomyłek. Jesteś osobą zorientowaną na osiąganie celów. Nic cię nie zadowala, zawsze jest coś więcej do zrobienia, więcej do osiągnięcia. Jesteś osobą wrażliwą na krytykę i starasz się jej unikać. Zawsze dbasz o najdrobniejsze szczegóły. Jesteś osobą bardzo krytyczną wobec siebie. Boisz się rozczarować innych ludzi. Jesteś osobą wiecznie czymś zajętą. Rzadko chodzisz na zwolnienia chorobowe. Uwielbiasz porządek, listy, terminarze, tabelki i dane. Rozpamiętujesz swoje błędy i niedociągnięcia. Opierasz swoją wartość jako człowieka na własnych osiągnięciach. Wolisz zrobić coś samodzielnie, niż pozwolić, aby ktoś inny zrobił to źle. Starasz się unikać konfliktów. Boisz się porażek. W przeszłości surowo cię oceniano. Odczuwasz złość lub urazę. Zmiana planów może wywołać u ciebie irytację. Unikasz ryzyka. Nie lubisz próbować nowych rzeczy, zwłaszcza gdy istnieje ryzyko doświadczenia zażenowania, poczucia niekompetencji czy poczucia, że nie dorównujesz innym. Masz trudności z odprężeniem się. Cierpisz na bezsenność lub masz problemy z zasypianiem. Trudno ci jest ucieszyć się z czyjegoś sukcesu. Musisz wygrywać za wszelką cenę. Dużo wymagasz od innych ludzi. Chcesz zawsze mieć kontrolę. Trudno ci jest zachowywać się spontanicznie. Przeczytałam dosłownie część tych punktów, które są w tej książce, bo jest ich bardzo, bardzo dużo, ale sama siebie odnalazłam w tych punktach, w niektórych z nich, więc jeśli się w tych punktach odnajdujesz, chociaż w części z nich, no to serdecznie polecam zerknąć na tą książkę. Link do tej książki znajdziesz w opisie odcinka. I przechodzimy do tematu, co z tym zagłuszaniem siebie. I pomysł na ten odcinek przyszedł mi do głowy kilka tygodni temu, ale mam wrażenie, że myśli w ogóle z nim związane to już krążą po mojej głowie od miesięcy. Natomiast kilka tygodni temu musiałam wybrać się do fizjoterapeuty z powodu takiego ciągłego drętwienia nogi. I niby nic, niby taka mała mini kontuzja, natomiast ja w ciągu mojego sportowego życia miałam trochę tych kontuzji. Tutaj bolały mnie plecy, tutaj skręciłam sobie nadgarstek, robiąc przysiad <laughs> z ponad setką kilogramów.
Tam co jakiś czas też bolały mnie jakieś, nie wiem, kostki, ścięgna Achillesa i dopiero teraz, dopiero pójście do mądrego fizjoterapeuty i rozmowa z nim uświadomiły mi tak po prostu po raz pierwszy, tak czarno na białym, bez takiego oszukiwania siebie, że ciało daje mi znać, oczywiście po raz kolejny, że rodzaj sportu, który ja uprawiam, który wybrałam, niekoniecznie mi służy, że może warto byłoby robić coś lżejszego, coś takiego wspierającego, a nie napieprzać ciężarami i po prostu uprawiać jakiś trening do pożygu. I ja wciąż mielę w głowie wnioski z tych moich rozmyślań, bo nie czuję się teraz w 100% gotowa, żeby w ogóle zmienić totalnie sportowy kierunek i rzucić ten crossfit, który trenuję i zostać tylko przy jodze, przy bieganiu i przy jakiejś takiej spokojnej siłowni. No jednak jak się trenowało 8 lat jakiś sport, no to ciężko jest tak zostawić go od razu. Ja sobie to wszystko wciąż mielę w głowie i pewnie jeszcze troszkę czasu na to potrzebuję, ale czemu o tym mówię i w ogóle skąd się wzięła ta moja historia? Bo te moje przemyślenia spowodowały, że zaczęłam myśleć o tym, jak my sami siebie zagłuszamy. I zobacz na ten mój przykład. Ja zagłuszałam mój organizm kolejną dawką sportu i nie zatrzymałam się chociaż na chwilę, żeby posłuchać tego organizmu, żeby poczuć go, żeby poczuć, jak zmęczony jest. Nie dałam mu tak wybrzmieć, tylko spychałam to tak naprawdę głęboko w świadomości, to, że po prostu doświadczam bólu ciała. I mam też wrażenie, że z ciałem bardzo często to robimy. Zamiast posłuchać naszego ciała, gdy nam o czymś mówi, gdy nam chce zwrócić uwagę na coś ważnego, na przykład właśnie to, że się przeciążamy jakoś sportowo, treningowo, albo że potrzebujemy odpoczynku, albo że potrzebujemy snu, albo że zwyczajnie jesteśmy przebodźcowani, no to my po prostu łykamy tabletkę, która ma te sygnały z ciała zagłuszyć. I tabletka jest w tych czasach już właściwie na wszystko, na zespół niespokojnych stóp albo nóg, <laughs> na zaśnięcie, na ból głowy, na ból ucha, nogi, no po prostu zupełnie na ból wszystkiego. No i my tak przywykliśmy w tych czasach instant, kiedy mamy wszystko podane na tacy, dostarczone szybko, to my tak przywykliśmy do szybkich rozwiązań, że łykamy tą tabletkę natychmiast, nawet nie zastanawiając się, no ale okej, no dlaczego mnie ta głowa boli znowu? Może kilka dni z rzędu, może przeginam z pracą przy kąpie, albo za mało jestem na dworze, za mało mam takiego powietrza świeżego. A może mój stres po prostu już się wylewa uszami, jest go tak dużo. Zadanie nawet takich pytań, zatrzymanie się na chwilę i posłuchanie przez chwilę organizmu, sprawdzenie, czego on potrzebuje, jest trudniejszym rozwiązaniem. Jest trudniejszym rozwiązaniem niż tabletka. Jest bardziej czasochłonne, no i też może być niekomfortowe, bo nagle się okazuje, że dojdziemy do takich niełatwych dla nas wniosków. Bo łatwiej oczywiście złyknąć jakąś tam tabletkę, niż przyznać przed sobą, że na przykład mamy bardzo niezdrowy tryb życia, że od dłuższego czasu pracujemy ponad siły i że musimy coś z tym zrobić, że może mamy w życiu Jakieś relacje, które powodują, że my się wręcz fizycznie źle czujemy. I oczywiście nie chodzi teraz o to, żeby każdy ból głowy kontemplować i szukać przyczyny głęboko przez kilka godzin, no bo czasem po prostu tak jest, że zaboli nas głowa, bo nie wiem, jest kiepskie ciśnienie, ale ja tutaj mówię o takim notorycznym zagłuszaniu siebie, nawet kiedy to ciało daje nam naprawdę regularnie i coraz głośniej znać, że coś jest nie halo, że wymaga uwagi, że chce być wysłuchane. I ja właśnie w ten sposób zagłuszałam te sygnały od organizmu. Więc zastanów się teraz, czy ty też to robisz, czy ty w obrębie swojego ciała, swojej fizyczności, swojego zdrowia też zagłuszasz to ciało. Ale nasza fizyczność, nasze zdrowie, organizm to nie jest jedyny sposób na zagłuszanie samych siebie, bo zobacz, że żyjemy w takich czasach, że ciągle mamy coś na uszach. No, <laughs> nawet teraz masz mnie na uszach, <laughs> ale wysłuchaj do końca, zanim mnie zdejmiesz z uszu. <laughs> Natomiast zawsze mamy właśnie na uszach słuchawki, podcast, audiobooka, muzykę i te bodźce nam się po prostu sączą cały czas do ucha. I jak nie wprost do ucha, no to są te bodźce wokół nas. Jest telewizja, jest jakieś centrum handlowe, gdzie jest mnóstwo hałasów i bodźców. Jest jakiś serial puszczony, albo jest jakiś nawet głupi program telewizyjny, którego nawet nie do końca go oglądamy, no ale byleby coś tam grało w tle, byleby nie było cicho w domu. I w niektórych domach to w ogóle telewizor chodzi non-stop, 24 po prostu na dobę, żeby czasem nie doprowadzić do tego momentu, w którym jest cisza i możemy posłuchać siebie, swoich myśli, swoich potrzeb, no swoich lęków, swoich wątpliwości. Tym samym zagłuszamy samych siebie 24 na dobę, bo mamy do tego wszelkie możliwe narzędzia po prostu. I kiedy potem chcemy zasnąć, to nagle się okazuje, że kurczę, no nie możemy zasnąć, bo po prostu nachodzi nas taki nadmiar myśli. I pomyśl o tym, że to jest jasne, że nachodzi nas ten nadmiar myśli, bo w końcu czasem to jest jedyny moment przed zaśnięciem, w którym nasze myśli w ogóle mogą dojść do głosu. Nasz umysł w końcu może coś powiedzieć i może mieć taką szansę na to, żeby być wysłuchanym. Te myśli, a za nimi też emocje tłumione cały dzień, zagłuszane cały dzień przez nas, wylewają się wręcz, no i przekrzykują się jedna przez drugą. <laughs> Więc no to jest nic dziwnego, tak? Skoro my nie daliśmy im przez cały dzień ujścia, nie posłuchaliśmy tych myśli, nie pobyliśmy z nimi przez chwilę. I oczywiście ja nie mówię tutaj o takim rozpaczliwym przywiązywaniu się do swoich myśli, bo też nie ma po co się przywiązywać do wszystkich myśli, bo większość z nich przychodzi, odchodzi. Te nasze myśli są jak takie auta na autostradzie, przy której siedzimy, które sobie oglądamy, które przejeżdżają, są koło nas dosłownie chwilę, ale zaraz ich nie ma. No i większość z nich to są myśli na chwilę, takie nietrwałe, ale niektóre z tych myśli będą ważne, będą chciały coś nam powiedzieć. Przecież jakakolwiek zmiana w życiu pojawia się wskutek pewnej autorefleksji, takiego zastanowienia się nad czymś, takiego samozastanowienia się.
A jeśli my nie dajemy w ogóle przestrzeni, żeby siebie samej, siebie samego wysłuchać, no to kiedy mamy się tej autorefleksji poddać? A ten przykład telewizora, telewizji, myślę, że dla wielu z nas bardzo znany, zwłaszcza dla starszych pokoleń, które przywykły do tego, że telewizor musi być ciągle w tle, a w ogóle nieposiadanie telewizora w domu to jest nienaturalne <laughs> i bardzo dziwne. I tym telewizorem w tle zagłuszamy, zobacz, nie tylko siebie, ale zagłuszamy też drugą osobę. Osobę, z którą żyjemy, która może też chce nam coś powiedzieć, może ma jakieś potrzeby, jakieś oczekiwania, jakieś lęki, ale dzięki temu ciągłemu hałasowi płynącemu z telewizji, z telewizora, my tej osoby nie musimy słuchać. Nie zawiśnie między nami jakaś taka cisza niekomfortowa, która mogłaby być takim wstępem do rozmowy, do takiej prawdziwej rozmowy. Natomiast nic dziwnego, że spora część z nas nie zna samych siebie, skoro takie jakiekolwiek momenty, kiedy może i nasz umysł chciałby nam coś powiedzieć, typu nie wiem, hej, słuchaj, teraz dzieje się coś ważnego, masz trudną decyzję do podjęcia, może zastanówmy się razem nad tam X, Y, Z, no to my te momenty zagłuszamy, podkręcając głośnik kolejny odcinek podcastu czy kolejny rozdział jakiegoś audiobooka. I nie mówię tutaj o byciu ciągle w ciszy. <laughs> Ja sama uwielbiam podcasty i nie wyobrażam sobie bez nich tygodnia i są dla mnie źródłem ogromnej inspiracji i wiedzy, ale staram się świadomie dbać o momenty, kiedy nie słucham niczego, albo staram się wysłuchać mojego takiego świata wewnętrznego, różnych myśli, które mi krążą po głowie, może takich, które się powtarzają od jakiegoś czasu, może są takie myśli, które są po prostu niekomfortowe i ciężko mi się ich słucha, ale kurczę, na tym właśnie polega samoświadomość i też odpowiedzialność za swoje życie. Na wysłuchaniu trudnych myśli, wysłuchaniu takich trudnych kawałków o sobie. To nie jest problem <laughs> tylko tutaj mój, twój, jakiegoś małego grona słuchaczy, bo w 2014 roku psycholog Timothy Wilson i jego koledzy z Uniwersytetu w Virginii przeprowadzili serię eksperymentów. Prosili badanych w wieku od tam 18 do 77 lat, prosili ich, aby przebywali od 6 do 15 minut w zamkniętym pomieszczeniu, siedząc po prostu na krześle, ale bez żadnych tam takich narzędzi, rzeczy, które mogłyby zająć ich uwagę. No dosłownie sam na sam ze swoimi myślami. No i w większości z tych osób, które w tym eksperymencie wzięły udział, ten eksperyment się nie podobał, ich wrażenia były negatywne. I to już pierwszy taki wniosek mówiący, jak ciężko ludziom jest być sam na sam ze sobą, że to jest dla nich trudne i niemiłe doświadczenie. Ale ten eksperyment na tym się nie skończył, bo w kolejnym badaniu z tej serii Wilson umieścił w pokoju urządzenie do delikatnego porażania się prądem. I przed przystąpieniem do badania, przed wejściem do tego pokoju, grupa badanych dostała próbkę tego porażenia prądem i zapytani w ogóle o wrażenia, no to powiedzieli oczywiście, że to było dla nich nieprzyjemne i większość z nich powiedziała, że zapłaciłaby za to, żeby tego uczucia porażenia prądem nie przeżyć znowu.
No i potem oczywiście zostali poproszeni o wejście do tego pokoju i siedzenie od 6 do 15 minut w pokoju tylko z tym urządzeniem, które razi prądem. No i co się okazało? Okazało się, że 67% mężczyzn i 25% kobiet poraziło się prądem, pomimo tego, że wcześniej powiedzieli, że zapłaciliby dosłownie za to, żeby tego znowu nie doświadczyć. To oni z własnej woli porazili się prądem, żeby nie być sami ze sobą, żeby przerwać tą nieznośną ciszę, nudę. I zobacz, <laughs> ci ludzie woleli skrzywdzić samych siebie, doświadczyć bólu fizycznego, niż dyskomfortu przebywania sam na sam ze swoimi myślami. I zagłuszamy samych siebie właśnie w ten sposób, bo jest nam ciężko, bo jest nam niekomfortowo, ale w realnym życiu to jest bardzo proste i bardzo często też jest bardzo przyjemne, bo możemy zagłuszyć siebie obecnie na tak wiele różnych sposobów, które no poza tym, że są proste na wyciągnięcie ręki, to jeszcze dodatkowo dają nam takie mikrodawki dopaminy albo nawet większe dawki dopaminy, jak na przykład media społecznościowe, alkohol, narkotyki czy jedzenie. I jest to bardzo proste, dlatego to robimy. I zaryzykuję też stwierdzenie, że często w ogóle przed życiem w zgodzie ze sobą, przed taką życiową satysfakcją, spełnieniem, blokuje nas właśnie to, że zagłuszamy siebie. Jeśli my się nie poddajemy autorefleksji, jeśli nie jesteśmy sami ze sobą, no to jak mamy ocenić w ogóle, co jest dla nas ważne, jakie wartości są dla nas ważne, jakie wartości chcemy realizować w swoim życiu i czy na przykład obecnie to robimy, czy te wartości właśnie realizujemy, czy my raczej coś powinniśmy zmienić. I w dużej mierze w ogóle, co ciekawe, koncepcja mojej pracy coachingowej z klientami, z podopiecznymi polega na tym, że ja kieruję światło reflektora na jakiś kawałek myśli moich podopiecznych, na coś, co pewnie pojawiało się w ich głowie albo w ich sercu już naprawdę wiele razy, ale nigdy nie dali temu wystarczającej przestrzeni albo nie zaczęli tak naprawdę słuchać tego konkretnego kawałka siebie. I bardzo często to, co zagłuszamy, to są nasze niezaspokojone potrzeby, bo bywa, że brak akceptacji zagłuszamy własnym, donośnym głosem i taką pozorną, głośną pewnością siebie. Bywa, że poczucie osamotnienia zagłuszamy bardzo angażującą grą wideo, a ogromną potrzebę odpoczynku i regeneracji zagłuszamy kolejną butelką wina. Alkohol w ogóle jest tutaj świetnym, <laughs> świetnym przykładem narzędzia, znaczy świetnym, świetnym jako popularnym, ale nie świetnym jako dobrą strategią radzenia sobie. Jest jakby świetny w zagłuszaniu samych siebie. Bo za pomocą alkoholu my zagłuszymy to na przykład, że przebywamy z ludźmi, z którymi ciężko jest nam spędzać czas na trzeźwo. Za pomocą alkoholu też zagłuszymy to, że nienawidzimy poniedziałków, a weekend to jest jedyny czas, kiedy po prostu nie musimy iść do roboty, której nie znosimy. Za pomocą alkoholu też zagłuszymy to, że na przykład jesteśmy po prostu przepracowani i że nasz układ nerwowy już nie wyrabia.
No ale alkohol to jest w ogóle temat rzeka, o którym zresztą nagram odcinek. Bardzo możliwe, że to będzie już za tydzień, bo alkohol to było takie moje narzędzie zagłuszania siebie, więc ja mam w tym temacie dużo do opowiedzenia, takiego szczerego i może do zainspirowania kogoś. Ale chcę powiedzieć o jeszcze jednym ważnym aspekcie zagłuszania siebie. Chcę powiedzieć o podejmowaniu decyzji, bo chcemy myśleć, że podejmujemy te decyzje tak racjonalnie, logicznie, w oparciu o takie mądre argumenty, natomiast <laughs> nic bardziej mylnego, bo już w odcinku o niewidzialnych siłach, które rządzą naszym zachowaniem, mówiłam o tym, jak łatwo my, jako ludzie, ulegamy wpływom różnego typu, ale chcę zachęcić Cię do czegoś, co ja odczuwam za każdym razem, kiedy pojawia mi się w głowie jakaś decyzja, kiedy stoję przed podjęciem jakiejś decyzji, przed wyborem jakiejś drogi, jakiegoś rozwiązania. I mówiłam już o tym w odcinku numer 97, który się nazywał Tak z całego ciała. To jest bardzo ważny odcinek dla mnie, więc serdecznie zachęcam wysłuchać, zwłaszcza po tym odcinku, to będzie świetne uzupełnienie. I w tym odcinku mówiłam o tym, jak ważne jest dla mnie słuchanie swojego organizmu przy podejmowaniu decyzji. I zamiast zagłuszać go skupieniem się na takim kołowrotku myśli, ja staram się podążyć za intuicją i często ta intuicja objawia się u mnie na przykład takimi doznaniami interoceptywnymi, czyli takimi płynącymi z ciała, na przykład jakieś tam ruchy w żołądku, jakiś ścisk w żołądku, albo takie łaskotanie jakby motylki, albo takie uczucie ekscytacji wręcz, które wypełnia mój brzuch i powoduje, że ja czuję to wszystko w środku, wszystkie organy. I te doznania takie interoceptywne objawiają się często na zewnątrz ciała, na przykład gęsią skórką, takim przypływem radości, dreszczami przechodzącymi mnie po całym ciele. I one razem wzięte do kupy formują takie wewnętrzne poczucie, przekonanie, że właśnie robię coś dobrego, że właśnie robię coś w zgodzie ze sobą, że po prostu cała ja, cały mój umysł, moje serce, moje ciało mówią mi tak, idź w tym kierunku. <laughs> I to brzmi bardzo magicznie, ale to jest bardzo takie uziemiające, bo ja po prostu w tym wszystkim jakby wracam do tej wiedzy, którą prawdopodobnie ja już sobie mam, do tych moich wartości, do tego, czego ja chcę, czego ja potrzebuję. I polecam Ci poeksplorować w ogóle taki sposób podejmowania decyzji, ale żeby w ogóle dojść do momentu, kiedy zaczniesz siebie słyszeć w takich momentach decyzji, wyboru, no to musisz też na chwilę odpuścić kontrolę, tak puścić trochę te wszystkie logiczne argumenty, tą chęć przeanalizowania problemu tylko na poziomie logicznym, tą listę za i przeciw, listę plusów i minusów, no i po prostu tak pobyć ze sobą, może pomedytować, może pooddychać, może skupić się właśnie na tym, co jest jakby w tobie, w środku, tak co czujesz. I oczywiście to nie jest sposób, który sprawdzi się dla wszystkich i sprawdzi się zawsze, Ale to może być fajny sposób, który też jest wstępem do podejmowania decyzji. No bo jeśli posłuchasz najpierw swojego ciała i zaczniesz tak czuć właśnie tak intuicyjnie, jaką decyzję chcesz podjąć, to możesz potem przejść do bardziej logicznej analizy, takiej skupionej na plusach, na minusach, zagrożeniach, szansach w związku z jakąś decyzją. No bo wiadomo, że możemy pójść tylko za intuicją, kiedy wybieramy na przykład kierunek wakacji, wyjazdu, no ale warto taką intuicję poprzeć analizą ryzyk i szans, kiedy na przykład podejmujemy decyzję o rzuceniu pracy i rozpoczęciu kariery na przykład w zupełnie nowej branży, czy o otworzeniu własnej firmy, bo to są takie bardzo duże decyzje, więc ta intuicja też powinna być czymś podparta. Zobacz też, że niektórzy zagłuszają siebie ciągłą krzątaniną. I tak czuję i mam takie wrażenie, że w obecnej, wciąż obecnej niestety, fazie takiej na produktywność, na efektywność wszystkiego, no to właśnie ciągłą pracą, niekończącą się listą to do, czy po prostu takim ciągłym krzątaniem się zagłuszamy siebie. Zamiast usiąść w nudzie, bez kolejnego zadania na głowie i poddać się autorefleksji, to wolimy wpadać w błędne koło robienia ciągle czegoś, czegokolwiek. A to trzeba posprzątać, a to może jeszcze pranie, a to zrobię zadania tam na jutro, a to może zakupy, a to może posegreguję skarpetki. <laughs> No generalnie ciągle coś, takie krzątanie się. I znam przypadki osób, które sobie wynajdują coraz to nowsze działania, coraz dziwniejsze i w ogóle niepotrzebne w danej chwili rzeczy do robienia, byle uniknąć wysłuchania swojego doświadczenia wewnętrznego, swoich emocji, swoich myśli, no ale też wysłuchania drugiego człowieka. I smutne jest to, że możemy tak zagłuszać siebie całe życie, bo da się, serio. Telewizor zawsze może być włączony, nigdy nie skończą nam się odcinki różnych podcastów do wysłuchania, zawsze będzie coś na chacie do zrobienia, zawsze będzie muzyka na żądanie, czy filmy lub seriale na żądanie, które można włączyć, żeby coś tam leciało w tle. I nie mówię oczywiście, że mamy przestać słuchać czegokolwiek i być ciągle sam na sam ze swoimi myślami. Nie chciałabym, żebyśmy tutaj szli w takie myślenie czarno-białe. Ja sama nie jestem ideałem w ogóle w tym zakresie. Wciąż bywa, że zagłuszam swoje takie niezaspokojone potrzeby na przykład jedzeniem albo zagłuszam jakieś stresy, jakieś napięcia jedzeniem. Alkohol rzuciłam już w tym momencie, ale też długo alkoholem się zagłuszałam. To, do czego zachęcam Cię, to takie świadome przerwanie raz na jakiś czas tego strumienia dźwięków, bodźców i zajęć. Po prostu świadomie zostań sam ze sobą, posłuchaj siebie, nie ignoruj sygnałów wysyłanych Ci przez ciało, nie ignoruj myśli, które się regularnie powtarzają. To całkiem proste rozwiązanie, mam wrażenie. Proste, ale niełatwe, bo wymaga to takiego celowego narażenia się na dyskomfort. No ale zgadnij co? <laughs> Zgadnij co, jak zaczniesz coś robić regularnie, to ten dyskomfort w końcu zniknie. On się przesunie, ta strefa komfortu się poszerzy i to bycie sam na sam ze sobą, ze swoimi myślami, ze swoimi odczuciami stanie się dla ciebie całkiem okej, a w kolejnym kroku stanie się dla ciebie przyjemne, a z czasem to wejdzie ci po prostu w nawyk i będzie częścią takiej twojej codziennej rutyny. Mam szczerą nadzieję, że ten odcinek otworzy ci w głowie jakieś takie furtki, może furtki prowadzące do ścieżek, którymi za często do tej pory nie chodziłaś, nie chodziłeś. I mam dla ciebie na koniec też coś ekstra, bo jeśli chcesz dostać ode mnie taką checklistę 20 sposobów na to, jak zacząć w końcu siebie słuchać, jak przestać się zagłuszać, to udostępnij ten odcinek w mediach społecznościowych i mnie oznacz @paulina.maciboch. W ramach podziękowania za to udostępnienie ja wyślę Ci w wiadomości właśnie tą checklistę. A jeśli jakimś trafem to oznaczenie do mnie nie trafi, to napisz mi maila na hejka@paulinamaciboch.pl. Tego maila też wrzucam w opis odcinka. A jeśli chcesz podzielić się swoimi refleksjami właśnie po wysłuchaniu tego odcinka, to wpadnij na mojego Instagrama pod ostatni post. To jest rolka z fragmentem tego odcinka i daj tam znać, co ten odcinek Ci zrobił i jakie działania w związku z tym podejmiesz. Także życzę Ci dużo powodzenia. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia za tydzień.